Magdalena Boczarska jako główna bohaterka. Gdy się Pani dowiedziała, że to właśnie ona będzie odtwórczynią głównej roli, to takie pierwsze odczucie było na tak, na nie, czy nie miała Pani zdania?
Kiedy podpisywałam umowę z producentami, którzy zgłosili się i byli tymi śmiałkami, którzy chcieli dźwignąć moje cegły i przełożyć je na język filmu, postawiłam trzy warunki. Pierwszy to był, żeby Magda Boczarska zagrała Saszę. Drugi, żeby mojego nazwiska nie przekręcili i trzeci, żeby Saszy Załuskiej nazwiska nie przekręcili. Więc wiedziałam, że Magda będzie Saszą. To jest tak, że ja nie zostawiłam kompletną wolność filmowcom. Ja w ogóle wierzę w to, że każdy powinien być wolny i każdy powinien działać według własnego serca i według własnego sumienia. Adaptacja jest odrębnym dziełem i totalnie jakby chciałam mieć niespodziankę, czyli tak jak było, że sobie usiadłam i obejrzałam. Natomiast Saszę, czyli Magdę, ja spotkałam prywatnie dużo, dużo wcześniej, to było kilka lat wcześniej, w Teatrze Wielkim stała w kolejce do szatni i ona nie jest w ogóle fizycznie jakby podobna do Saszy, tej bohaterki, którą ja napisałam w moich książkach, ale jest w niej taki, bym powiedziała, rodzaj tajemnicy, taki rodzaj sekretu, który ona nosi, naturalny zupełnie, jakiś rodzaj też taki, bym powiedziała, drapieżności i takiego nerwu wojownika, że ja ją po prostu zobaczyłam. Przyznam szczerze, przysięgam, to było dla mnie no, niezwykłe uczucie. Ja poczułam ciary na plecach, że mam przed sobą postać, którą wymyśliłam. I dlatego bardzo się ucieszyłam, że udało się namówić Magdę do współpracy. Przez te wszystkie lata ona stała się jeszcze sławniejsza i jeszcze bardziej chwytywana. Ale gdyby filmowcy zdecydowali inaczej, to myślę, że wszystko byłoby inne. Jakby ten cały serial wisi na Magdzie. Przynajmniej dla mnie. Ja mam bardzo do tego taki stosunek osobisty.
Drugie moje pytanie, czy jak teraz Pani z perspektywy ocenia i ogląda serial, Magda udźwignęła rolę?
Magda jest Saszą. I myślę, że dopiero w następnych sezonach zobaczymy to bardziej, dlatego że to jest taka postać, która jest zmiennokształtna. Mówię o Saszy. Wiemy, że jest profilerką, wiemy, że jest policjantką, ale tak naprawdę skrywa mroczną tajemnicę, ma jakby taką historię w backgroundzie swoim, którą ukrywa i boi się totalnie, że ona wróci i zdestruuje jej rzeczywistość. W związku z tym jakby to, co pokazała Magda w żywiołach tutaj w ogniu, jest takim preludium. I tutaj muszę wszystkich jakby czytelników, ci, którzy czytali moje książki, wiedzą o tym, natomiast ci, którzy nie czytali, którzy jakby być może zasiądą przed telewizory i zaczną to oglądać, to chciałabym, żeby pamiętali, że jest to postać, która ma wiele twarzy i nie do końca zawsze była taka wzorowa.